Essa, siemaneczko, witam was w kolejnym materiale na moim kanale. Em, Dostałem ostatnio takie zapytanie, a wcześniej gdzieś tam też to się przewijało e, i na live'ach też było to pytania, e, czyli różnice między juniorską piłką a seniorską. Mm, Musiałem troszeczkę zagłębić ten temat y, tak bardziej w, w przeszłość, e, ponieważ te, te gdzieś tam różnice były bardziej wtedy zauważalne i, i wtedy gdzieś tam mogłem o nich więcej powiedzieć, a teraz to, to musiałem sobie o tym przypomnieć. Mm, No i, i sobie gdzieś tam zapisałem tutaj w notatniczku, e, dlatego gdzieś tam czasem spojrzę tu w lewo, aby sobie e, co nieco tutaj przypomnieć. Ym, No i żeby nie przedłużać, to pierwsza rzecz, czyli em, gdzieś tam na swoim doświadczeniu to powiem. Ym, Gdy, gdy wchodziłem do, do tej seniorki, miałem pierwsze chyba dwa treningi, to, to była gierka na pewno y, i na tej gierce szybkość y, i szybkość gry i poruszanie się zawodników to taka, taka pierwsza rzecz, która rzucała mi się w oczy, bo działo się to naprawdę szybko i pamiętam wtedy, że to sobie porównywałem do tego, mm, w sensie mówiłem tak, że co się dzieje w takiej Barcelonie, jak tutaj tak piłka szybko chodzi. I to oczywiście jest takie pewnie no, zderzenie się z tym, że jest to pewien przeskok poziomów z tej, z tej juniorki. Ja, ja byłem w, w lidze wojewódzkiej wtedy do, do tych seniorów, a to, to trzecia liga. E, I, I to takie zderzenie, myślę, dlatego wywołało u mnie e, taką reakcję. E, Co jeszcze? E, Passing. E, Passing był dużo mocniejszy. Pamiętam, na drugim treningu mieliśmy chyba w takim kwadracie podania. E, Zwykłe podania, a naprawdę dużo się to, dużo się to różniło e, i troszeczkę inaczej podchodziłem do tego passingu niż na przykład jest teraz, bo, bo wtedy naprawdę był taki mega fokus, wiadomo też, żeby przed tą e, starszą częścią drużyny, żeby się dobrze pokazać i, i tak dalej, żeby też nic nie spierdzielić, em, to gdzieś tam też ta, ta presja wchodzi. E, ale, ale ten passing troszeczkę inaczej wyglądał, te, te podania tak no aż trochę nie dowierzałem, że, że takie piły grają. E, też można pomyśleć, że, że specjalnie takie grają, że wiecie, że na złość, e, ale no tak, tak na początku są takie odczucia. E, I tu też właśnie nasuwa się, się jednak ta presja w, w seniorach, że, że to już się trochę różni pomiędzy juniorką a, a seniorką, że tu jednak zazwyczaj są już no, takie gry no typowo o coś, już nie ma tak jak w juniorce, że wiadomo, można grać załóżmy o mistrzostwo Polski, ale jak się nie uda, to idzie się grupę wyżej wiekowo i dalej, dalej się walczy, e, a tutaj jest jednak, jak jest jakiś cel postawiony, to jak, jak największym, e, jak największym tutaj kosztem e, chce, chce się ten wynik jakby zrobić. No i, no i wiecie, jednak to jest takie, że no, te statystyki już tak naprawdę konkretnie wchodzą. Ja zawsze No w juniorce byłem przyzwyczajony do tego, że te statystyki aż tak nie były potrzebne, ja tych statystyk też jakoś za wiele nie miałem, ale to też wiąże się z wieloma innymi czynnikami, do tego już nie wracajmy. Ale jednak te statystyki robią dużą robotę i, i trzeba zdać sobie sprawę, że jednak na przykład grając na dziewiątce, e, grając na przykład dobrą piłkę, ale nie strzelając bramek, no to niestety no nie będziemy grać, bo jednak te bramki będą e, najważniejsze. To, to daję wam na takim e, przykładzie. E, różnica wiekowa sobie tak tutaj zapisałem. Chodzi mi tutaj, e, chodzi mi tutaj o takie różnice, że wiecie, w szatni jednak już się tworzy coś takiego, że wy załóżmy macie siedemnaście osiemnaście lat, a są zawodnicy, którzy mają ponad trzydzieści, mają swoje dzieci. No i gdzieś tam jako ludzie, jako, jako taki człowiek się rozwijacie, już nie jako piłkarz, ponieważ też gdzieś tam do, dochodzi do was różne, różne lekcje życiowe, do was dochodzą różne też śmieszne sytuacje z życia tych ludzi, bo już no, no przeżyli dużo więcej od was. No i, i tu, tu też sobie zapisałem doświadczenie, czyli to doświadczenie e, właśnie i, i pozaboiskowe, ale i boiskowe, bo no, chociażby w takiej trzeciej lidze są zawodnicy, którzy grali za granicą, czy, czy w Ekstraklasie, czy w pierwszej lidze, więc jesteście w stanie dużo rzeczy się, dużo rzeczy się dowiedzieć. I, i to doświadczenie jednak z perspektywy czasu zauważam, że jest bardzo ważne i, i to doświadczenie wiadomo, naj, najbardziej gdzieś tam największe prawdopodobieństwo jest, że przez, przez grę, przez największą ilość minut nabierzemy to doświadczenie, więc jeśli, jeśli ktoś ma taką możliwość, by, by grać właśnie w seniorce i, i w niej grać, to, to jak najbardziej jest to w stanie mu pomóc. Myślę, że nawet bardziej niż jakiś dodatkowy trening jest, jest to w stanie pomóc, bo jednak to doświadczenie, chociażby na przykładzie, myślę tak sobie ostatnio, myślałem o tym zawodniku, o Kub-, Kubie Moderze, no to, to z Lecha jednak on tam rozegrał w pierwszej lidze bardzo dużo spotkań i to doświadczenie na pewno wpłynęło na to, jak teraz on się prezentuje w Ekstraklasie. No to tak na takim przykładzie. I ciężko, ciężko cokolwiek jeszcze tu dopowiedzieć. Wiem, że ten materiał nie, nie będzie za długi, ale chciałbym, by był treściwy i wam odpowiedział mniej więcej, jak to wyglądało. Z takich rzeczy, no to właśnie z tego doświadczenia to też możecie kilku nowych rzeczy się nauczyć, kilku nowych, no zależy też ilu jest zawodników i jakie oni też mają predyspozycje i, i, i co takiego gdzieś tam nabyli u innych trenerów, ale, ale na przykład na, na tutaj mojej drużynie mogę powiedzieć, że taki inny styl podawania piłki troszeczkę mi, mi przyszedł. Ja jeszcze z tego w meczach nie korzystam, ponieważ nie mam jeszcze takiej do końca umiejętności, ale w treningu już coraz więcej to wdrażam i, i gdzieś tam coraz częściej to wychodzi. Jest dużo, dużo na pewno mocniejsze jest to zagranie, ale łatwiej, łatwiej o niedokładne podanie.
Mm, Jaki, jaki to jest jakby styl tego podawania, jak, jak, jak to się wykonuje, no to dowiecie się w moim kursie treningowym, do którego Was zachęcam. Jeszcze nie jest wydany, ale spokojnie subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco i tam na pewno dowiecie się e, i, i tego podawania, i wielu, wielu e, więcej rzeczy, bo, bo będzie wiele z mojego doświadczenia, ale no to jeszcze trzeba chwileczkę poczekać i, i będziecie, jak tylko to wyjdzie, będziecie jak najszybciej poinformowani. To by było na tyle, ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału, trzymajcie się ciepło, siema.